Od września dwa tysiące dziewiętnastego roku my, uczniowie, przebyliśmy razem długą i niezwykłą drogę. Za nami wiele rozwiązanych zadań,
Poprawionych kartkówek, konkursowych zmagań.
udanych projektów i zdobytych medali. Czas pandemii i lekcji zdalnych w ramach nauki w nowym czteroletnim liceum. Ten czas był dla nas wyjątkowy i pozostanie w naszej pamięci. Pomimo wielu przeszkód staraliśmy się pilnie wykonywać swoje obowiązki, a wiedza, którą zdobyliśmy, z pewnością przyda nam się w przyszłości.
Dzisiaj odrzućmy wszystkie troski, lęki i celebrujmy jak najlepiej ten niezwykły wieczór, bo po to się tu wszyscy dzisiaj zebraliśmy, by cieszyć się młodością, wyjątkową chwilą oraz aby bawić się do białego rana.
Spotykamy się w ten piękny styczniowy wieczór na balu studniówkowym pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Organizacji Narodów Zjednoczonych w Biłgoraju. Studniówka w życiu każdego maturzysty jest uroczystym i niepowtarzalnym wydarzeniem. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Nie ma dwóch podobnych nocy. Niech zacytowane przeze mnie słowa noblistki Wisławy Szymborskiej, wyrażone w muzycznej formie przez Sanah, artystkę waszego pokolenia, wprowadzą nas w niezwykły i podniosły nastrój dzisiejszego balu Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy. Kochani maturzyści, nie tak dawno zaczynaliście naukę w naszym liceum. Jednak czas mija nieubłaganie. Wkrótce będziecie absolwentami O N Z-u, lecz wcześniej za sto dziesięć dni czeka Was trudny i bardzo ważny egzamin, jakim jest matura, i zwieńczy Waszą czteroletnią pracę. Wynikiem sumiennej pracy jest zawsze sukces, a dla Was sukcesem będzie świadectwo dojrzałości, a na nim bardzo dobre wyniki. Serdecznie Wam tego życzę w imieniu dyrekcji i grona pedagogicznego. Szanowni rodzice, niewątpliwie jesteście dzisiaj dumni ze swoich dzieci, patrząc na nie, są, że są dorośli, pełnoletni i ta chwila jest ważna także dla Was. Cieszymy się, że przybyliście tak licznie i jesteście Państwo razem z nami. To Wasz trud, zaangażowanie i dbałość o każdy szczegół tworzą klimat dzisiejszego wieczoru. Serdecznie za to dziękuję i składam wyrazy uznania za mądre towarzyszenie swoim dzieciom oraz za życzliwą współpracę ze szkołą.
Teraz już czas na rozpoczęcie tradycyjnego balu, podczas którego nie myśli się o jutrze. Wszystko jest radością, beztroską, bezwarunkową wiarą we wspaniałość życia i świata. Kochani maturzyści, na pewno pragniecie, by jedyna w swoim rodzaju noc była wyjątkowa, niezapomniana i trwała jak najdłużej. Zatem bawcie się doskonale, zgodnie z dewizą Carpe Diem. Ale proszę, abyście z umiarem i rozwagą korzystali z przywileju młodości. Życzę wspaniałej zabawy w ten studniówkowy, piękny i jedyny wieczór.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę reprezentować dzisiaj Zarząd Powiatu Biłgorajskiego. Na tą też okoliczność starosta biłgorajski wystosował list, który za chwilkę oddam pani dyrektor, ale pierwsze pozwolę sobie go przeczytać. Szanowna dyrekcjo, nauczyciele, rodzice, kochani uczniowie. To wyjątkowy bal, kiedy licealistki w sukniach wieczorowych, a licealiści w garniturach dostojnym krokiem poloneza symbolicznie wkraczają w nowy okres w życiu zwany dorosłością. To wyjątkowy bal, kiedy serca dyrekcji, wychowawców i rodziców rozpiera duma, gdy patrzą pełni nadziei na uosobienie w ich wychowankach, dzieciach piękna, młodości i radości. Pragnę serdecznie podziękować dyrekcji i nauczycielom szkoły za lata trudu, które upłynęły nad kształtowaniem osobowości tych młodych ludzi, za poświęcony im czas i wysiłek. Dziękuję i gratuluję rodzicom za zorganizowanie tej uroczystości. Dziękuję wszystkim pracownikom szkoły. Tak, coś się zaczyna i coś się kończy. Wszystko ma gdzieś swój początek i zbiega się w jakimś punkcie. Nauka w liceum dla was, młodzi ludzie, już niedługo się zakończy. Za około sto dni przystąpicie do egzaminu maturalnego, egzaminu dojrzałości. Dzisiejszego natomiast wieczoru i dzisiejszej nocy czeka was jednak ten wyjątkowy studniówkowy bal. Studniówka to tradycja wpisana w kalendarz każdego licealisty. To impreza oczekiwana przez maturzystów z niecierpliwością, lekkim wzruszeniem i niepokojem. Pozostaje w pamięci młodego człowieka na długie lata jako jedno z wielu przyjemnych i pięknych przeżyć szkoły średniej.
Życzę Wam, młodzi maturzyści, abyście okazali dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu. Jednocześnie życzę wszystkim tu obecnym wesołej i dobrej zabawy, aby miłe wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować przynajmniej do kolejnej studniówki. A młodzieży, by tę studniówkę i całą naukę mile wspominała przez resztę swojego życia. Z wyrazami szacunku, Andrzej Szarlip, starosta biłgorajski. Szanowni Państwo, wypada coś dodać od siebie. Bo jak tak patrzę, to powiem, że naprawdę ładnie wyglądacie. Młodzi, piękni. Czeka, naprawdę, proszę pana. Czeka na was piękna zabawa. Jak powiedziałem, młodzi, piękni, mogę powiedzieć i bogaci, bo naprawdę wspaniale wyglądacie. Czeka na was całe życie i stajecie dzisiaj na progu dorosłości, ale jednocześnie czeka na was wiele dróg, wiele wyborów, takich wyborów, które muszą być trafne. I już nie będzie, jak tutaj pani dyrektor wspomniała, blisko mamy i taty, tylko ty, młody człowieku, będziesz sam szedł przez życie. Czego ci życzyć? Życzę ci wytrwałości, życzę ci tylko podejmowania trafnych decyzji. Korzystaj z życia, nie tylko dzisiaj, w dzisiejszy wieczór, ale pamiętaj o tym, że życie jest tylko jedno i warto go godnie przeżyć. Dużo będzie zdjęć na Facebooku po imprezie. Ciekawe, kto wystawi zdjęcie świadectwa po maturze. Dziękuję bardzo.
Ten szczególny wieczór, studniówka, sto dni przed maturą. Ale wydaje mi się, tak czuję, nie jestem fachowcem, że trzeba dostrzec i pokazać wam to, co było wcześniej. Wydaje mi się, że jest to szczególna emanacja kultury polskiej. Zobaczcie, czas karnawału na dworach szlacheckich to był czas zabaw. Polonez to nie tylko Chopin, to także Mickiewicz. To jest wielka klasa kultury polskiej i tak bardzo się cieszymy wami, że wyrastacie z tego tak jak te kwiaty, która, które młodzież trzyma. Popatrzcie, rodzice tak na was patrzą. I cieszymy się, bo ta matura ma służyć temu, żebyście wchodząc w dojrzałość Mając poczucie swojej godności, wartości, z której wyrastacie, potrafili przekazać dalej. Życzymy wam pięknej zabawy. Życzymy wam siły do nauki, żeby się przygotować do matury, żeby zdawać wszelkie egzaminy dojrzałości. Gratuluję rodzicom, bo wy macie w sobie wielki ładunek emocji. Jestem głęboko przekonany, przyglądacie się sami sobie, jak wyglądacie, zastanawiacie się, czy dobrze, a co czują rodzice, jak na was patrzą, tak myślę. To jest bardzo szczególny moment. Głęboka refleksja, zaduma, to moje dziecko tak urosło, co będzie dalej. I też wielka chwila dla dyrekcji szkoły, dla pani dyrektor. To jest taka sztafeta pokoleń. Ile tysięcy ludzi przeszło przez mury tej szkoły, właśnie przez taką formację, takie kształcenie. Jesteśmy z was dumni, macie prawo być dumni z siebie. Bądźcie szczęśliwi, przekazujcie to w przyszłość. Dziś bądźcie szczęśliwi, w życiu bądźcie szczęśliwi. Tego wszystkiego wam życzę. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę z wami być.
Dziś jest ta niezwykła noc, dzięki której możemy zapomnieć o trudach, z jakimi przyjdzie nam się zmie- zmierzyć za symboliczne sto dni.
Dlatego uczestniczymy w tym wspaniałym balu, tradycyjnie zwanym studniówką.
Warto w ten magiczny wieczór spojrzeć wstecz do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy po raz pierwszy pojawiliśmy się w murach naszej szkoły.
Przez cztery lata poznaliśmy wielu kolegów, przyjaciół, a może nawet przyszłych małżonków. Mimo trudów, z którymi musieliśmy się zmierzyć, nie szczędziliśmy wysiłku, by zdobywać wiedzę oraz stawać się lepszymi ludźmi.
Bo właśnie tego między innymi uczy nasze liceum. Otwartości, tolerancji oraz wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka.
Wiele chwil pozostanie w naszej pamięci do końca życia. O niektórych może też będziemy chcieli zapomnieć, ale to właśnie te różne wydarzenia i ludzie, którzy brali w nich udział, kształtowały nas, nasze charaktery i sprawiły, że pójdziemy w dorosłe życie świadomi tego, co powinno być dla nas ważne.
Przywołajmy zatem tych, którzy odegrali istotne role w naszym uczniowskim życiu. Codziennie zachęcali do podejmowania odważnych decyzji, motywowali do odkrywania talentów oraz wspierali w rozwijaniu nowych pasji.
Pragniemy podziękować dyrekcji za tworzenie dobrych warunków do zdobywania niezbędnej wiedzy, za opiekę, troskę oraz wsparcie okazane w czasie naszej edukacji.
Życzymy Państwu satysfakcji z wykonywanej pracy, wielu nowych pomysłów służących rozwojowi naszej szkoły oraz szczęścia w życiu zawodowym i prywatnym.
Dziękujemy nauczycielom za przekazywaną nam wiedzę, za wyrozumiałość, a także okazywaną cierpliwość. Często będziemy wspominać, ile dobra wnieśliście w nasze życie.
Szczególne podziękowania należą się naszym wychowawcom, którzy od początku wspierają nas i są przy nas w trudnych chwilach, służą pomocą oraz towarzyszą wędrówce ku naszej przyszłości.
Jesteśmy wdzięczni za każdą radę, za motywację, cierpliwość, a nawet krytykę, kiedy trzeba naprawiać błędy.
Wszystkim Państwu życzymy wszystkiego, co najlepsze, abyście budzili się z uśmiechem na twarzy i czerpali satysfakcję ze swojej pracy.
Najpiękniej jak potrafimy, z całego serca dziękujemy naszym kochanym rodzicom za wsparcie, za miłość oraz siłę, którą przekazujecie nam każdego dnia, abyśmy mogli pokonywać nasze lęki, przełamywać bariery i cieszyć się z naszych młodzieńczych lat.
Dziękujemy wszystkim, którzy dokładali starań, aby dzisiejsze wydarzenie mogło się odbyć, dyrekcji naszej szkoły, wychowawcom, nauczycielom oraz naszym drogim rodzicom za cały wysiłek włożony w organizację tej wyjątkowej uroczystości.
Dziękujemy Komitetowi Studniówkowemu za zaangażowanie i czas poświęcony na organizację naszego święta.
Podziękowania kierujemy również do pani Edyty Buczek, która pokazała nam, że wcale nie mamy dwóch lewych nóg i w każdym drzemie dusza tancerza.
Chociaż chwilami było ciężko.
Oraz za to, że na próbach poloneza zawsze była cudowna atmosfera, która wprawiała nas w dobry nastrój.
My w tym roku odchodzimy i chcielibyśmy podziękować za cały wysiłek, za cały w nas wkład. Państwo, ucząc i wychowując nas, pokazywali drogę, którą mamy obrać. Drogę uczciwości, patriotyzmu, drogę pomocy innym ludziom, wypełniania zawsze swoich obowiązków. Będziemy tą drogą kroczyć. Jeszcze raz dziękując Państwu za ten ogromny wkład w nasz rozwój, chcielibyśmy na ręce dyrekcji, wychowawców oraz gości złożyć te kwiaty.
Usłyszeliśmy bardzo dużo podziękowań, bardzo ży- dużo życzeń. Jest nam bardzo miło z tego powodu i dziękujemy za te życzenia i podziękowania. Uważam bal studniówkowy dwa tysiące dwudziesty trzeci za otwarty. Zapraszam do Poloneza. Poloneza czas zacząć.
Proszę Państwa, większe oklaski, większe brawa dla młodzieży.